Zadanie dwudzieste trzecie. Dana jest prosta K o równaniu y równa się minus jedna trzecia x plus dwa, y równa się minus jedna trzecia x plus dwa. Prosta o równaniu y równa się ax plus b jest równoległa do prostej K i przechodzi przez jakiś punkt. Ale jak już od razu się pojawia słowo równoległa, to mogę powiedzieć, że jeśli ta druga prosta jest jakieś L i ma być równoległa do tej K, to od razu wiemy, że ta nowa prosta L musi mieć dokładnie taki sam współczynnik kierunkowy. Czyli jej równanie to będzie minus jedna trzecia x plus jeszcze coś, nie wiemy co, tu jest jakiś współczynnik b, na razie nieznany. Ale już wiadomo, że interesują nas tylko odpowiedzi B lub D, bo tutaj współczynnik kierunkowy jest taki sam, jak w tej prostej K z treści zadania. I ma ta prosta druga, czyli ta moja L, przechodzić przez punkt trzy, pięć. Punkt trzy, pięć. I ten punkt ma się, ma należeć do tej nowej prostej L. A to znaczy dokładnie tyle, że ta para x y będzie spełniać to równanie. To znaczy konkretnie, że mogę w miejsce y podstawić pięć, w miejsce x podstawić trzy, b jest póki co niewiadomą, ale mam zagwarantowane, że ta równość jest spełniona, czyli że, to, że tu na pewno lewa równa się prawej. I co widzimy? Po skróceniu tutaj mamy minus jeden. Jeżeli teraz tak, to jest minus jeden. Jeżeli teraz to minus jeden przeniosę na drugą stronę równania, będę miał, że sześć równa się b, albo inaczej mówiąc, b równa się sześć. Czyli mamy a równa się minus jedna trzecia, b równa się sześć. Szukam takiej odpowiedzi i znajduję ją pod literą D.